Witam Was w to przepiękne piątkowe popołudnie. Dzisiaj jest jeden z ostatnich dni prawdopodobnie, w które nie pada, bo zaraz wskakuje nam pora deszczowa. Bardzo ładna pogoda dzisiaj. Idę na kawę. Dzisiaj wieczorem mam też spotkanie ze znajomymi. Idziemy na grilla. Dwie z moich znajomych wracają jutro do Francji, znaczy dwie Francuzki, które skończyły staż, które miały w Szanghaju, wracają do Francji. O, nie, mam jakieś takie nowe przemyślenia ostatnio. Ja muszę obrócić kamerę, bo tutaj się nagrywa. O Jezu, o dobra, dobra, w tą stronę może. Muszę wam powiedzieć, że przez te ostatnie 4 lata, te 4 lata, przez które tutaj mieszkam, zawsze były dla mnie takie, znaczy wiecie, bardzo dużo ludzi stąd wyjeżdżało. Ja zapoznawałam nowych ludzi, nawiązywały się jakieś takie przyjaźnie, albo przyjaźnie, no znajomości, fajnie w ogóle, a potem ci ludzie odjeżdżali, wracali do swoich krajów, bo im się kończyły staże, albo kończyli już studia, albo po prostu chcieli już wrócić. I ja pomiędzy tymi ludźmi zawsze się czułam taka na zawsze. To znaczy jacyś ludzie z Francji, czy z Wielkiej Brytanii, czy z Malezji wracali do siebie do kraju, a ja miałam tutaj tak być, bo oni przyjeżdżali tylko na krótki okres czasu, na przykład na 3 miesiące albo na pół roku, a ja tutaj byłam już na przykład od 2 lat i miałam być jeszcze bardzo dużo czasu. To znaczy ludzie przyjeżdżają i wyjeżdżają, a Weronika zawsze jest. I jestem przekonana już tak na 100%, że czas, kiedy myślałam sobie w ten sposób, dobiegł końca. To znaczy jest już bliżej niż dalej. Mój czas w Chinach prawdopodobnie się kończy. Został mi ostatni rok na uczelni, ale nawet nasi wykładowcy mówią, że na ostatnim semestrze, czyli na tym 8, wielu studentów wyjeżdża już z Chin i znajduje sobie praktyki albo w swoim kraju, albo w jakichś innych krajach i wracają tylko na obronę i na jeszcze bodajże w środku semestru jest jakieś tam spotkanie takie. Więc nie wiem, prawdopodobnie już w trakcie tego 8 semestru będę szukać sobie jakiegoś nowego życia. Zapytacie mnie na pewno, czy ma to coś wspólnego z ostatnim klimatem politycznym i ogólnie klimatem, jaki panuje tutaj w Chinach. I tak. To, że mam za sobą aresztowanie i to, że ma na mnie oko policja, zresztą nie tylko na mnie, ale na wszystkich obcokrajowców, trzepią nas, sprawdzają nam wizy, testują, czy braliśmy narkotyki. I nawet jakbym zjadła sobie w Polsce kawałek makowca, to jeszcze przez kilka dni można byłoby wykryć opiaty w moim moczu. Tak, to jest jeden z tych czynników, które skłaniają mnie do tego, żeby szybciej opuścić te Chiny, Wcześniej jeszcze, jak podejmowałam studia, to myślałam, że jak je skończę, to może jeszcze rok tutaj zostanę, ale teraz myślę, że może i nie. W dalszym ciągu życie tutaj mi odpowiada i no, prawdopodobnie jest to spowodowane tym, że mam tutaj już swoich znajomych, mam tutaj jakieś takie ugruntowane życie, należę do jakiejś organizacji, coś robię, mam swoje ulubione miejsca, mam swoje ulubione kawiarnie i restauracje, ale z drugiej strony myślę, że może już na mnie czas, może fajniej będzie, jeżeli w tym momencie za rok czy za półtora poszukam sobie nowego miejsca do życia i wyjadę do jakiegoś innego kraju. Powiem wam, że czuję się bardzo, bardzo podekscytowana tym, że prawdopodobnie za rok, półtora będę już w zupełnie innym miejscu, będę robić coś innego. Perspektywa tego, że będę musiała od początku ogarnąć praktycznie całe swoje życie, wydaje mi się niesamowicie kusząca i niesamowicie taka ekscytująca. Zapytacie pewnie teraz, i co dalej? Gdzie się, Weronika, teraz wybierasz? Chciałabym wiedzieć. Mam tyle planów w głowie i tyle, nie wiem, takich marzeń, które chciałabym zrealizować. Tyle miejsc, do których chciałabym pojechać, a będzie trzeba wybrać tylko jedno. Bardzo podobało mi się w Stanach Zjednoczonych i na pewno odnieśliście też takie wrażenie, kiedy relacjonowałam moje obie podróże do tego kraju, do Stanów Zjednoczonych. I być może chciałabym kiedyś zamieszkać, nie być może, na pewno chciałabym kiedyś zamieszkać w Stanach na jakiś czas, nie na zawsze, ale może na rok, może na dwa. Podobało mi się też na Tajwanie i Tajwan ma taki plus, że na Tajwanie też się rozmawia po mandaryńsku. Podobało mi się też w Japonii i w Korei Południowej, ale nie znam tamtych języków, więc na pewno byłoby mi trudniej. Nawet nie zaczęłam się uczyć żadnego z nich, więc to chyba odpada. Może Azja Południowo-Wschodnia, Malezja mi się też bardzo, bardzo podobała i Malezja nie jest jeszcze taka przeżarta tą turystyką, jak na przykład Tajlandia. By the way, jesteśmy w kawiarni, która się nazywa Hidden Track na Wulumuqi Road i to jest moje chyba ulubione americano z mlekiem kokosowym. Znaczy americano i tu jest kostka lodu z zamrożonego mleka kokosowego. Oj, bardzo dobre. Na pewno mnie ktoś teraz zapyta: Weronika, a co z twoimi kotami? Przecież masz koty w Szanghaju, co z nimi zrobisz, jak wyjedziesz? No, jest to głupie pytanie. Wiecie, jak brałam te koty, to ja sobie przysięgłam, że ja nie będę jednym z tych ludzi, którzy biorą koty do domu, bo fajnie mieć takie futrzaste sierściuchy, żeby je móc poprzytulać i w ogóle, a potem jak się wyjeżdża, to się mówi papa, papa kotki, zostajecie, ja wypierdalam. Nie, no jakby nie Nie można takiego czegoś zrobić. Wywiezienie zwierzaka, kota czy psa z Chin, znaczy no nie tylko z Chin, tylko przewiezienie psa lub kota, zwierzaka pomiędzy kontynentami czy tam krajami kosztuje 3-5 tysięcy złotych, ale ja biorąc koty się przygotowywałam, że no wywiezienie ich z Chin to będzie robota na kilka miesięcy, bo to trwa nawet do pół roku i to będzie rzecz, która będzie kosztować kilka tysięcy, więc ja jestem na to przygotowana i w momencie, w którym będę się z Chin wyprowadzać, no to koty pakuję w transportery, w klatki i lecimy. Wiecie, głupio mi tak trochę mówić, bo ja się czuję, mówiąc to wszystko, jakbym była już jedną nogą poza Chinami i już bym się pakowała i już bym odjeżdżała. To nie jest oczywiście prawda, nie mam jeszcze ustalonej żadnej daty. Tak jak słuchacie, to mówię, no może za rok, może za półtora roku, może za 2 lata, ale w tym wszystkim zmieniło się to, że teraz już wiem, pomiędzy rokiem a 2 lata, no po studiach będę wyjeżdżać. Wcześniej to było takie, no pomieszkam w Chinach 3 do 5 lat, ileś tam, nic nie wiadomo, a w środku jeszcze myślałam, że nic nie wiadomo, może nigdy nie wyjadę. Teraz jestem już pewna, że mój czas w Chinach no, zbliża się do końca. Trochę jest mi smutno z tego powodu, bo wiecie, całe moje życie w tym momencie znajduje się w Chinach i będzie trzeba to wszystko zbudować na nowo, ale czuję pewnego rodzaju ekscytację. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Piszcie, jakie wy macie plany na życie, w jakich krajach chcielibyście zamieszkać, albo gdzie się wybieracie w najbliższym czasie. Dzięki, że obejrzeliście tego vloga, dziękuję za komentarze, łapki i subskrypcję tego kanału. Do zobaczenia.